Że jest tak pięknie, że jest tak ładnie, tak zdrowo, etc., etc. A ludzi, Polaków trują. I sprawa tych samolotów, które latają nad nami. Proszę Państwa, one trują. I jeżeli naród dojdzie do przekonania, że jestem godnym być prezydentem Polski, bo ja jestem prezydentem na uchodźstwie, a teraz w Polsce, to te samoloty będę kazał strącać.
Bardzo dobre by to było.
Prosta sprawa, strącać. I nie ma żadnej dyskusji. Mnie nie interesuje Unia. Unia musi z nami przeprowadzić normalne
No bo tam linie dostają pieniądze za oprysk. Program sponsorowany przez ONZ. W Polsce są to czary mary, z tego się ludzie śmieją, ale stabilizowanie klimatu na świecie, jak to ONZ nazywa, czyli opryski chemiczne, te smugi, które się unoszą, robi się z tego mgiełka, już nie ma błękitnego nieba. To jest program ONZ i linie lotnicze, które są w programie, mogą tanio wozić pasażerów, a te, które nie, no to będą plajtowały. No.